Teraz już nie powinno być kropki. Witam Cię w tym nowym pięknym dniu. Lotnisko Piotrkowskie, Aeroklub, gdzie powinni skakać spadochroniarze. Kiedyś z Kasią przyjeżdżaliśmy i z chłopakami często tutaj. To jeszcze tak trzy cztery lata temu, to praktycznie co niedzielę, jak było ładnie, to, to przyjeżdżaliśmy. Dzisiaj było z samego rana bardzo ładnie i mówię do Kasi, że chodźmy, przyjedziemy, zobaczymy spadochroniarzy. Zresztą u nas w do, z domu też widać czasami, jak tutaj z góry gdzieś tam skacze. W Piotrkowie jest słynne takie znane centrum właśnie, jeżeli chodzi o polskie centrum spadochronowe, tak? Skyforce. No, tam jest polskie centrum spadochronowe, ale mamy też i szybowce. I tutaj też jakieś samoloty, które często słychać nad, Piotr, nad Piotrkowem, nad, które często słychać nad Piotrkowem, latające. Przeszła przed chwilą taka, o widzisz, tam jest chmurka taka widoczna, a wcześniej o, było ładniej, dlatego mówię, weźmiemy kocyk i sobie przyjedziemy, posiedzimy, zjemy sobie gdzieś tutaj. Teraz nawet takie fajne ławeczki porobili, kiedyś to czegoś takiego w ogóle nie było. I tego też nie kojarzę. Nie, nie kojarzę. Co, że są ryby tutaj?
Patrz, jak pływają.
Ej, faktycznie są ryby, patrz. Ale jest zakaz łowienia ryb. Jak, jaka czyściutka tutaj woda. Taka w miarę czysta. Dobra, zmieniliśmy lokalizację, jesteśmy... Idziemy zobaczyć wodospady. Tak naprawdę to przyjechaliśmy czterdzieści kilometrów od Piotrkowa. Co jest... W ogóle nie wiem właśnie, co to jest. Rybakówka się to nazywa. I to, to jest znowu utworzone jakieś tutaj... I tutaj jest jakiś nowy grill, nie wiem, właśnie jest, ktoś zagospodarował bardzo poważnie. Duże pieniądze zainwestował. Zaraz będę mówić o pieniądzach, bo e, powiem też o naj, najnowszym milionerze, który jest spod Piotrkowa. W zasadzie już teraz z Piotrkowa. Ale tutaj zostały duże pieniądze zainwestowane. Zobaczymy, co tu się dzieje. Jest jakaś rybka, smażalnia. Spędzimy miło czas.
Jest!
Żeby w telefon nie wpadł.
No wiem.
No.
Tyle karpi. O, bym na Wigilii miał.
A ile na Wigilii jesz ryby? Karpia?
Ja nigdy nie jadłem.
No właśnie. To wracamy się?
Prędzej.
Nie, tutaj widzisz, to jeszcze... To jeszcze robią. Ale tutaj miały być w ogóle domki na wyspie. Miało być coś w stylu domków na Malediwach. Ostatnio widziałem zdjęcie, to gdzieś na Śląsku jest coś takiego, jakieś takie miejsce, gdzieś widziałem jakąś fotkę, że jak Malediwy, czyli domki same na tle oceanu. A czytam sobie, wiesz co, Marcel? Dziennikarze dotarli do mężczyzny, który wygrał sto dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych w eurojackpot. Wiesz, że ten gościu stał się nagle milionerem? W jeden dzień wygrał w grę.
Kiedyś był biedny.
I mieszka w Piotrkowie.
Co?
<laughs> Tak, mieszka w Piotrkowie.
Ja bym nie umiał wydać tyle pieniędzy.
A spod, Piotrko, a spod Piotrkowa. Go przenosi się, przeniósł się do Piotrkowa.
Szczerze, to ja bym nie chciał by, by, by mieć taki bogaty. Bo by to zmieniło mnie.
Na pewno. Wiele osób, są statystyki, wiele osób,
Wracamy, bo to już się kończy.
Nie żartuję, chciałbym.
wiele osób, Ale Milo, wiesz, że wiele osób statystycznie, nie wiem, osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent pieniądze po prostu traci.
Tak, to bym sobie brał codziennie sto złotych na jakieś jedzenie i bym, i bym nie żałował.
Tracą. Nie sto złotych. Słuchaj, jeżeli, bo tam jest poda, spoda, zostanie na rękę, nie wiem, sto, ile to mówiłaś, Kasia, po opodatkowaniu? To dobra, niech będzie sto, sto pięćdziesiąt milionów, niech będzie. I z tego wpłacasz tylko do banku. Wpłacasz do banku na lokatę, nie wiem, trzy procent. To ile to mamy? Czekaj, muszę sam obliczyć. <laughs> To jest łatwe, bo sto pięćdziesiąt razy trzy, cztery, to będzie cztery, czterysta pięćdziesiąt tysięcy rocznie.
Pytam się, czy mi gości po... On ma dzieci?
Tata, co ten łabędź, ten, który ma głowę, co on takiego ma?
Wiesz, na, na szyi, o to ci chodzi?
No.
Tutaj łabędź ma, a, jakąś taką obrożę. To jest taka jakby obroża, myślę, że to takie, wiesz, do oznaczania łabędzi. Jak chcieliśmy coś zjeść, ale podobno się czeka, podobno pół godziny, kumpel mi powiedział. A chłopaki są głodni i chyba po prostu będziemy rezygnować. Jedziemy w inne miejsce, zobaczymy. Dzisiaj będzie taka objazdówka po okolicach Piotrkowa, gdzie chłopaki... Poczekaj, byliśmy na razie... A, lotnisko.
Gdzie idziemy, Grubcio?
Jedziemy zwiedzać Piotrków i okolice. Widzisz?
Co to, samolot?
Czekaj, widzisz? Ej, ale jaki, jaki cichutki, no nie?
Ale innego jakiegoś takiego rodzaju.
Ej, Piotr... Ale jaki cichutki on był.
Ale nisko lata.
Gdzie?
Wbrew zasadom.
A, no tak, nisko nad nami przeleciał tutaj. Pierwszy raz widziałem taki samolot, który... Czy słyszałem w zasadzie? Pierwszy raz słyszałem taki samolot, który... którego prawie nie było słychać. Kiedyś do Piotrkowa do nas na lotnisko przyleciał samolot chyba z Częstochowy albo za Częstochowy, czyli jakieś sto kilometrów czy ponad, elektryczny. Że już wprowadzają samoloty właśnie elektryczne. Ale ten chodził silnik, tylko po prostu prawie go nie było słychać. Staliśmy w nowym miejscu, tutaj jest parking z tamtej strony. Ja stanąłem tutaj. Tutaj jest płatne, chociaż nie wiem, gdzie jest oznaczone. No tak, w ogóle tutaj nawet nie jest oznaczone. Czy tam nie ma nigdzie o płatnym parkingu, nie jest oznaczone, że jest płatny. I zobacz, tu jest pusto. Co jest grane? Tu jest pusto. Gdzie są ludzie? Jest teraz ładnie. Gdzie są ci wszyscy ludzie? Pusto tu jest. Kiedyś byliśmy, w zeszłym roku chyba. Pusto. Kolejne miejsce, które jest puste. Więc pytanie jest takie, gdzie są ci wszyscy ludzie? Czy powyjeżdżali? No i zawracamy, bo co, nie ma tam jedzenia?
No, ale tam jest.
Samo picie. Tam jest, myślisz? Nie, bo wiesz, ja się zastanawiam, dlaczego nie było ludzi, ale może faktycznie dlatego, że teraz słońce wyszło. Ej, słuchaj, ty masz teraz koszulkę Pepsi i Coca-Coli.
No.
Która ładniejsza?
Eee, wydaje mi się, że są takie same.
A mi się wydaje, że ma też Coca-Cola.
Moja Coca-Cola.
Mi się wydaje, że Coca-Cola i ta Pepsi. Ta Pepsi jest jakby mniej się dzieje, więc jest git. Ale tamta też jest spoko.
A czasami właśnie Coca-Cola, bo ta Pepsi ma takie te plamy takie.
Aha. Słuchaj, nikogo nie ma. Ale wiesz, mam dla ciebie propozycję. Zagram z tobą w Fortnite'a. Serio. Chcesz?
Oj tak.
Pół godziny.
Możemy to nagrać.
Pół godziny.
Możemy to nagrać.
Tutaj u nas na osiedlu drzewko odpadło i teraz Kasia wzięła sznurek. Nie wiem, czy to zwiążesz.
Wiąże.
Znaczy nie drzewko odpadło, tylko są takie mocowane drewno, żeby drzewko... Tylko to drzewo już jest... Słuchaj, no nie potrzebujesz tego wsparcia. Tamto bardziej, to było przy tamtym.
Nie, to było przy tym.
No ale zobacz, jakie to jest duże i twarde. Co ty? O, widzisz, że bardziej... To, żeby się nie złamało. To tutaj jest to bardziej potrzebne. Tail Whip Challenge dla Miłosza. Pytasz się, jaki jest rekord? Rekord? Około siedemdziesięciu z tego co pamiętam. Ile zrobisz?
Jak najwięcej.
<laughs> Jak najwięcej. Poczekaj. A nie chcesz na asfalcie?
A, dobra.
Chłopaki, chodźcie, żeby liczyć. Start.
Dawaj czubaka.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stop.
O, nie wiem, o, już później się nie wyrobiliśmy, ale pewnie...
Ile było? Ile było?
Mm, sześćdziesiąt jakoś?
Nie jest.
A, ale ile było, chłopaki? Mieliście liczyć.
No ja liczyłem, ale nie, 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 nie nadążałem.
Ja nie...
Jak się czujesz?
Źle.
Nie. Zmęczony.
Ale brawo. Świetnie. trzy, dwa, jeden. Ej, ej, gdzie, gdzie, gdzie? Nie było start. Było start? Start. No, jeszcze, jeszcze. dwadzieścia sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stop.
trzydzieści trzy.
<laughs> Brawo, brawo.